Sportowcy Dzieciom to impreza, która z okazji Dnia Dziecka odbyła się przed Szpitalem Dziecięcym w Olsztynie.
Dzieci są, że tak powiem, w szpitalu i warto by było sprowadzić sportowców, znanych sportowców i przedstawić dzieciom, które na co dzień w tej chwili nie wychodzą.
Na apel Leszka Dublaszewskiego odpowiedzieli judoka Maciej Sarnacki i kulomiot Konrad Bukowiecki. Czego życzą utytułowani sportowcy w tym dniu najmłodszym?
Przede wszystkim dużo zdrowia, a przede wszystkim jeszcze, żeby tym dzieckiem pozostać jak najdłużej.
Bardzo dużo razy to zostało zweryfikowane, że jednak zdrowie jest najważniejsze, nieważne ile kto ma. Także jeśli miałbym życzyć jednej rzeczy, to zdrowie na pewno.
Wśród wielu atrakcji tego dnia młodzi piłkarze ręczni zaprezentowali dzieciom swoje umiejętności podczas zainscenizowanego treningu.
Chcieliśmy przede wszystkim zrobić przyjemność dla dzieci, bo to jest ich święto. Chłopcy sami wyszli z taką inicjatywą, żeby właśnie zrobić jakiś pokaz sportowy. No i bardzo się cieszymy, że mogliśmy uczestniczyć, że pogoda nam właśnie sprzyjała.
Występy sportowców spotkały się nie tylko z żywą reakcją podopiecznych Szpitala Dziecięcego.
Prawie nie ma imprez, a jest to druga impreza, która została zorganizowana przed szpitalem. I cieszymy się, że organizatorzy wymyślili taką formułę, żeby się spotkać z naszymi pacjentami. Oni ich widzą, słyszą, machają im przez szyby. Mają jakąś taką iskierkę szczęścia, radości podczas tego swojego pobytu w szpitalu.
Dzień Dziecka to oczywiście prezenty. Zapytaliśmy więc, które z nich szczególnie utkwiły w pamięci dorosłych już dzisiaj osób.
Ja mam imieniny też dzisiaj, więc zawsze dostawałem albo dwa, albo jeden taki większy prezent, także na pewno zawsze to, co chciałem, to gdzieś tam rodzice starali się spełnić.
Pamiętam, że dostałem rower Ukraina. O, proszę pana, to był przebój w ten czas, rower Ukraina, z czego się teraz uśmiecham, bo patrząc na to, jakie rowery w tej chwili mamy, także też mam taki rower, który już zupełnie z przerzutkami, ze wszystkim i tak dalej, ale rower Ukraina była rewelacja.
Konkretnego prezentu nie pamiętam, bo dawno to już było, ale aktualnie dzieciom sprawiam prezenty i to jest mi bliższe.
I my życzymy wszystkim dzieciom w tym dniu spełnienia marzeń.